Dziękujemy Ci, drogi Ojcze, za to, że z sukcesem przeprowadzasz nas przez różne życiowe próby. Za to, że mimo tego, że idziemy, że się potykamy, że się gdzieś gubimy, to finalnie odnajdujemy się dzięki Tobie i wychodzimy zwycięsko. Dziękuję Ci, Ojcze, że mimo tego, że są czasami gorsze dni, takie kiedy gdzieś nie czujemy Twojej obecności albo nasza wiara jest słabsza, to wiemy, że Ty z nami jesteś. Ta świadomość, że jesteś w tym, że jesteś w tym kryzysie, że jesteś w tej słabości, że jesteś w tej niewiadomej, daje nam siłę i pokrzepienie. I dzięki temu idziemy do przodu i nie boimy się niczego, bo wiemy, że wszelka próba służy do tego, aby nas umocnić i abyśmy stali się więksi i silniejsi w wierze. Dlatego dziękujemy Ci za wszelkie próby, jakie mieliśmy, mamy i będziemy mieli, bo wiemy, że z każdej Ty wyprowadzisz nas zwycięsko. Bądź uwielbiony, bądź wywyższony od głębin oceanów aż po szczyty gór. Amen.